Cierpisz na zranioną dumę, bo Alvaro wybrał Izaurę. Wymienił cię na niewolnicę. Nie pozwolę na to. Nie chcę. Nie dam się tak poniżać. Dla mnie oznacza to wojnę, której nie zamierzam przegrać. Jestem gotowa na wszystko. Zdepczę tę wstrętną żmiję. Zdepczę ją. Zrozum, wreszcie. Alvaro nie jest i nie chce być twój. Ale będzie. Jeśli nie, nie będzie należał do nikogo. Witaj, kochanie. Dzień dobry. Nie mogę uwierzyć, że mój mąż od rana jest taki miły. Zawsze byłem miły dla mojej żony. Wczoraj nie poszedłem na przyjęcie do nie serafiny, żeby tylko zostać z tobą. Żeby uniknąć przegranej, trzeba opracować strategię, a w tym mój mąż jest najlepszy. Nie jestem dobrym strategiem. Nie potrafię też kalkulować z zimną krwią i premedytacją. Popełniłem w życiu wiele głupstw i byłem okrutny, ale to wina wychowania. Byłem jedenaki. Od dziecka obserwowałem, jak źle traktuje się niewolników. Byłem rozpieszczony, a mój ojciec nie był święty. Przyzwyczaiłem się do okrucieństwa od urodzenia. Pamiętam nawet, jak mój ojciec kazał przywiązać matkę Izaury do pala. Bili ją, aż umarła. Najgorsze, co się stało w moim domu, to śmierć Józefy. Moja matka wybiła jej wszystkie zęby. Ale to się działo przed moim urodzeniem. Ojciec nigdy nie był okrutny dla niewolników. Mając takie wychowanie, nie mogę być inny, ale zmienić. Zrobię wszystko, żeby moja ukochana żona była zadowolona. To za mało, żebym wierzyła w twoją szczerość. Przysięgam, że się zmienię. Nigdy więcej nie będę okrutny i nikogo już nie skrzywdzę. Chciałabym w to wierzyć. Zobaczymy. Czas wszystko pokaże. Na pewno tęsknisz za moimi pierwotami. Wczoraj poszliśmy spać pokłóceni. Przez ciebie. Bez przerwy coś knujesz i pomyśleć, że nie mogłam uwierzyć w Twoje ukryte intencje. Czasem się ciebie boję. Nie bój się, kochanie. Obiecuję, że od dzisiaj będę potulny jak owieczka. Geraldo, boję się, że to się źle skończy. Branka zupełnie straciła rozum przez Alvara. Pewnie, że to się źle skończy. I szybciej niż myślisz. Nawet zaraz. Idę do Alvara, żeby mu wszystko powiedzieć. Nie, proszę, nie zrobisz tego. Nie możesz! Nie możesz! Alvaro nie może się dowiedzieć o tych sfałszowanych listach! Listach! Ja przesłałam tylko jedną wiadomość. Drugi sfałszowany list nie wyszedł ode mnie. Wiesz mi, to nie ja. To pan Leoncio. To straszne. Nie do pomyślenia. Przecież pan Alvaro zrobił to samo. Chciał oszukać pana Leonsia, mówiąc, że niewolnica, która się znajduje w Aqualindas, to nie Izaura. Zapłacił tamtym ludziom, żeby przesłali swojemu panu fałszywą wiadomość. To co innego. Alvaro ochronił Izaurę. Nieprawda. Chciał oszukać pana Leonsia, jej właściciela. Zrobił to w imię miłości, a ty nie. Oto różnica. Jeśli powiesz coś na ten temat panu Alvaro, to co zrobisz? Przysięgam, że cię uduszę. Proszę bardzo, uduś. Ale i tak powiem Alvaro. Od razu do niego pojadę i powiem, że ty i pan Leoncio wypisujecie fałszywe listy w jego imieniu. Wracaj tu. Geraldo, wracaj. Już po mnie. Już po mnie. Co teraz będzie? Co będzie? Skandal i wstyd? Ostrzegałam cię przed tym. To twoja wina. Jesteś taka uparta. Falsyfikacja dokumentów. Sfałszowany podpis. To przestępstwo. Możesz zostać aresztowana. To Mój Boże, takie nieszczęście. Pedrinho, Pedrinho, przyjacielu, gdzie moja mama? Gdzie ma Poszła odpocząć. Biedaczka! Całą noc przy mnie siedziała. Zająłem jej miejsce i czytałem trochę. Szybko nauczyłeś się czytać. Jesteś świetny. Uwielbiam powieści, zwłaszcza te o miłości. Może kiedyś zostaniesz pisarzem? Lepiej się czujesz? Jestem bardzo słaby. Nadal jesteś chory, masz gorączkę. Bardzo źle się czuję. Mam ochotę umrzeć. Branka, przestań szaleć z powodu tej miłości. Żadna miłość nie jest warta tego, żebyś zniszczyła sobie przez nią życie. Jeśli ten chłopak woli inną, niech tak będzie. To nie koniec świata. Ten chłopak. To mój Alvaro. To nie jest byle kto. A ta dziewczyna, w której się zakochał, jest niewolnicą. To dla mnie koniec świata. Boję się, że Alvaro dowie się, co zrobiłam. Przez to opuści mnie na zawsze. Na zawsze, mój Boże. Opuść. Co ty wygadujesz na Boga? On nigdy z tobą nie był. Marty się o ciebie. Nie zachowujesz się normalnie. Nie jestem szalona. Nie oszalałam, mamo. Jestem tylko zakochana. Kocham Alvara od dziecka. Nie pozwolę, żeby odebrała mi go jakaś niewolnica. Straciłaś go i nic na to nie poradzisz. Patrz przed siebie i zapomnij o przeszłości. Nie możesz o nim marzyć. To przeszłość. Zapomnij o niej. Nie, to nie jest przeszłość. Nic na to nie poradzę, że wciąż myślę o Alvaro bez przerwy. On musi być mój. Musi. Tylko mój. Nie opowiadaj mi więcej o swoich szaleństwach. Jeśli nadal będziesz się zachowywała w ten sposób, sama będziesz musiała odpowiadać za swoje zachowanie. Nie pozwolę zniszczyć swojej reputacji. Co Donia Perpetua o mnie pomyśli? Taki skandal, mój Boże, taki wstyd. Wszystko mnie boli. Pamiętam, że kiedy chorowałem na żółtą febrę, czułem się tak samo. Albo umrzesz, jak moi rodzice, albo przeżyjesz, jak ja i Donia Perpetua. Mimo choroby, będę musiał wyjechać, nie ma rady. Twoja mama nie pozwoli. Ale nie ma innego wyjścia. W tym stanie to niemożliwe. Jesteś bardzo chory. Chyba wiem, dlaczego Elenie udało się uciec. Powiedz mamo, słyszałam, jak służba rozmawiała. Powiedz, co się dzieje. Ta wstrętna Serafina wróciła i urządziła przyjęcie w tym przybytku zguby. Od dziecka słyszałam same najgorsze rzeczy od Doni Serafinie. Przez jakiś czas chodziłam do niej szukać Twojego ojca. Bywał w tym przybytku dwa, trzy razy w tygodniu. To było dawno temu. Ale jestem przekonana, że Elenie udało się uciec, bo pułkownik Sebastiału poszedł na to przyjęcie. On też bywał u Serafiny. Pan pułkownik zrobiłby coś takiego? Przecież zaleca się do Ciebie. Jednego nigdy nie stracił. Uroku. Sprawdzę, czy był na tym przyjęciu. Felicio? Felicio, przygotuj mój powóz. Mamo, dokąd się wybierasz? Złożę pułkownikowi niespodziewaną wizytę. Zobaczę, co się z nim dzieje. Ale nie mów mu, że Elena uciekła z Diogo. Pewnie, że nie powiem. W końcu, Elena jestem rzadką. Nie wypada rozmawiać o takich sprawach. Ale nie spocznę, dopóki się nie dowiem, czy pułkownik Sebastiału spędził poprzednią noc w burdelu czy w domu. Jestem przekonana, że pojechał do tej przeklętej Serafiny. Wiem, że był pod jej urokiem. Spokojnie, mam. Nie rób nic, czego mogłabyś potem żałować. Jeśli zobaczę, że jest pijany, że był, to z Bogiem, powodzenia, będzie ci potrzebne. Byłeś zupełnie nagi? Mówisz poważnie? Jak noworodek. Biegłem w tym stanie przez pół miasta. Jesteś naprawdę odważny. Nie myślałem o niczym. To był impuls. Nie myślałem. Ojciec był dla mnie bardzo niesprawiedliwy. Mam do niego żal. I Zaura mogła być moja. Gdyby ojciec mi pomógł. Masz szczęście. Bo twój ojciec żyje. Ja straciłem moich rodziców. Zmarli w Hacjendzie, w której się urodziłem. Byłem wtedy dzieckiem. Mojego ojca zabito. Słyszałem, że właściciel Hacjendy zabrał mojego ojca, żeby wykopał dół. Chciał w nim ukryć złoto. Ojciec wykopał dwa doły. Jeden był na złoto, a drugi to był jego grup.

고 s 습니다 Niewolnica Izaura, odcinek 113. Tomazja? Mam wiadomość z Sao Paulo dla Ciebie. To pewnie od pana Alvara. Nie wierzę. Co się stało? Pan Alvaro potwierdza w tym liście, że zrezygnował z Izały i że żeni się z panną Branką. Dziwne. Poznałem te pannę i brata, przyszli do naszego domu. Przyznam, że zrobiła na mnie złe wrażenie. Chciała iść na egzekucję pana Kokery, czyli bestii Zokamy. Była rozczarowana, kiedy dowiedziała się, że to daleko stało. To okropna idiotka. Nie rozumiem pana Alvara. To do niego nie pasuje. Widziałaś już jeden jego list. Twojego podpisu. Mimo wszystko miałam nadzieję, że to był fałszywy. Liczb. Jednak nie. Przysłał list z potwierdzeniem tej wiadomości. Żal mi i Biedna dziewczyna. Nie ma wyjścia. Musi się zgodzić na ślub z panem Belkiorem. Kiedy pan Mikkel wyjdzie aresztu? Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj. Przeprowadzisz go tutaj? Tak, taki mam zamiar. Co za dzień. Dla ciebie, ciebie będzie szczęśliwy, dla mnie nie. O, querido, nie zamartwiaj się. Tak. Nadejdą lepsze dni. To smutne, ale to prawda. Przeklęty Leonsio sfałszował list ode mnie. Biedna Izaura wierzy teraz, że zamierzam się ożenić z Twoją siostrą. Na to wygląda. Dowiedziałem się o tym przed chwilą. Wiem, jak do tego doszło. Wykorzystał list, który posłałem mu, prosząc, żeby podał cenę za Izaurę. Na jego podstawie sfałszowano mój podpis. Biedna Izaura. Ten Leonsio naprawdę jest podły. Izaura teraz myśli, że Alvaro nie chce jej znać. Trudno mi to przechodzi przez gardło. Ale moja siostra też wysłała list w twoim imieniu do pani Hrabiny. Branka jest wspólniczką na osję? To straszne. Niestety przyjacielu. Campos wszyscy myślą, że zrezygnowałeś z Izaury i że żenisz się z Branką. Gdzie moja ukochana córeczka Elena skończyła się Wasza kara? Od tej chwili obie moje córki mogą jeść i to jeść wtedy, kiedy zechcą i ile zechcą. Wspaniale. Widzę, że przyjęcie się udało i serce ojca wreszcie zmiękło. Tak. Cała doba bez jedzenia to wystarczająca kara. Elena! Ojcze, myślę, że moja siostra jeszcze śpi. Obudzi ją i tego głupiego doktora Paula. Dzień dobry, pułkowniku Sebastiao. Jakże się cieszę, moja ukochana Gioconda z domu Melo, a teraz Albuquerque. Matka pani hrabiny jesteś kobietą, którą kocham. Daj mi buzi. Też coś. Jest pan pijany. Za kogo mnie pan uważa? Myśli pan, że będę pana całować po tym, jak się pan zabawiał w domu Serafina? Zgadła pani. Mój ojciec wypił trochę za dużo, prawda, ojcze? W tym wieku to wstyd. Zabawiał się w tej jaskini rozpusty z gadacznicami, które każą się nazywać kwiatuszkami. Roza, zaparz mocną i gorzką kawę dla pułkownika. Dobrze. Ojciec powinien się wyleczyć z tego kaca. Przepraszam. Kochana Dziakonda, która to godzina? Gdzie by mi Kiwana wstała? Już dziesiąta, pan jest jeszcze pijany. Śmierdzi pan alkoholem na kilometr. Wzdycha Pan z miłości do mnie, pisze listy pełne czułych słówek. A kiedy tylko pojawia się okazja, wybierasz orgi i biegniesz prosto w ramiona tej wulgarnej serafiny. Dziokonda, ukochana, poczekaj. Czy człowiek nie może już iść na przyjęcie? Przyjęcia u serafiny są bardzo udane. To boli. Powinnam Cię uderzyć gdzie indziej, żebyś przestał popełniać głupstwa. Przyznajesz się do tego niewybaczalnego czynu? Do jakiego czynu? Czy ty też jesteś pijana? Byłeś w domu Serafiny i mówisz wprost, że dobrze się tam bawiłeś. Dlatego, że nie potrafię cię okłamywać, ukochana. Myślisz, że zapomniałam o przeszłości? Mam powody, żeby nienawidzić tej prostytutki Serafiny. Przez ciebie i przez mojego męża. Albuquerque. Co noc siedział w burdelu. Co noc i gapił się na Serafinę. Aż pojawił się Justimiano. Ten człowiek nas odstawił do kąta. Ukradł nam Serafinę. Ta kobieta nadal jest piękna, chociaż minęło tyle lat. Podłaż mi, Ladaco. Dość, bez co To przypomina piekło. Piekłem jest dom tej Ladacznicy Serafiny. Uspokój się, kochanie. Zostałem zaproszony i musiałem tam iść. Byłem jej to winny. Co takiego? Co? Co byłeś winny, stary bez wstydniku? Nie masz wstydu. To była niewinna zabawa. Co takiego? Jestem niewinny, tak? Jestem zaskoczona zachowaniem branki. Co twoja siostra ma w głowie? Sam nie wiem, przyjacielu. Nie jest z nią dobrze, dlatego chciałbym jakoś naprawić jej błąd, zanim będzie za późno. Muszę wyjechać, nawet w tym stanie. Pomożecie mi? Mowy nie ma. Musisz leżeć, aż gorączka spadnie. Twoja mama ma rację, lekarz zabronił ci wstawać. Nie zamierzam dyskutować. Wyjeżdżam jeszcze dzisiaj. Nawet sam. Umrzesz w drodze. Proszę o trochę cierpliwości, synku. Umrę, jeśli stracę Izorę. Przyjacielu, błagam. Pomóż mi. Pojadę powozem. W porcie wsiądę na statek i popłynę do najbliższego kampu sportu. To najlepsze rozwiązanie.

Nareszcie wolno. Z daleka od doktora Paulo i tego niedorzecznego małżeństwa. Kochanie, marzyłem o tej chwili. Kiedy leżałem ranny, nie mogąc Ci przesłać żadnej wiadomości, okropnie się denerwowałem. Wiem. To samo ja czułam spacerując po korytarzach klasztoru i modląc się, żebyś tylko przeżył. Dziękuję Bogu, że to już za nami. Teraz jesteśmy razem. Uciekajmy jak najdalej stąd. Ukryjemy się i nikt nas nigdy nie znajdzie. Jedźmy do Minas Gerais i do Uba. Cieszę się, że wreszcie jestem z Tobą. Ten region jest wielki. Nigdy nas nie znajdą. Nasze życie będzie rajem. Będziemy jak dwa ptaszki. Uwijemy sobie gniazdko z dala od niebezpieczeństwa. Będziemy recytować wiersze miłosne. A po każdym wersie będziemy się całować. Będę przy tobie szczęśliwa. I będę cię kochać całe życie. Do szczęścia wystarczy miłość. A my się kochamy. Pułkowniku! Pańska córka mnie pobiła. Znowu? Zaatakowała mnie od tyłu. Dzień dobry. Jaki tam dobry fatan. Związała Chciałbym to zobaczyć. Niech pan się śmieje, teściu. Pańska córka uciekła. Uciekła. Jak to uciekła? Elena uciekła z kim. Uciekła. Dona Gioconda na pewno wszystko wie. Proszę mi powiedzieć, gdzie jest moja córka? Dobrze pan wie, że nie umiem kłamać. Proszę mówić, w co znowu wpakowała się moja żona? Innym tonem, doktorze Paulo. Niech pan sobie nie pozwala. Zmienimy ton. Proszę nam powiedzieć, gdzie jest Elena. Uciekła z moim siostrzeńcem. Ten list potwierdził wszystko. Nie spodziewałam się takiego zachowania po panu Alvaro. Porzucił Izaurę, żeby ożenić się z inną. To dla mnie zaskakujące. Uważałem go za uczciwego i odważnego człowieka. Nikomu już nie można ufać. I to człowiek, który wierzył w abolicję. Nic na to nie poradzi. Zawsze się bałem, że ta miłość źle się skończy. Izaura jest niewolnicą, a on bogatym człowiekiem z dobrej rodziny. Tak mi smutno, kochanie. Ty siedzisz za kratkami, a prawdziwy zbrodniarz jest na wolności. Moja biedna córka będzie cierpiała jeszcze bardziej, kiedy pozna prawdę. Dostałem rozkaz uwolnienia pana Miguela. Jest pan wolny. Kochanie. Nareszcie. Dzięki, Boże. Uciekła, a Roza jej w tym pomogła. Co? Pomogłaś jej. Akurat. To obrzydliwe oszczerstwo. Ojcze, proszę, napij się kawy. Jest gorzka i mocna. Wyleczy cię z kaca. Nie. Powiedz szczerze, pomogła Zielenie uciec? A czy ten człowiek powiedział, co się tu wydarzyło? Obłapiał mnie w salonie. A moja siostra, kiedy usłyszała krzyki, uderzyła go kijem w głowę. Porządnie mu przyłożyła. To kłamstwo. Spodły podrywać. Mówię samą prawdę. Zamknęłam się w swoim pokoju, bo bałam się, że mi coś zrobi. Siedziałam tam aż do powrotu ojca. O niczym nie wiedziałam. Jest pan obrzydliwy. Wiedziałam od początku. Zamknijcie staruchu. Nigdy więcej proszę tak nie mówić do mojej kochanej Doni Jokondy. Enfim, posso abraçar. Nareszcie mogę Cię objąć. Nie ma już granic. Jak dobrze. Do Dziękuję, niebiesko.